Witajcie w kolejnym odcinku z serii Pierwszy Lepszy. Z tej strony Przemek Szprytny, oto rywal numer 1 Sanchez, Shirley, Rooney. Naprawdę mega dobry atak, w dodatku na bramce DHA, a ten zawodnik w FIFA jest po prostu mega dobry. No to co, przechodzimy do meczu. W 28 minucie Ibarbo zdobywa gola na 1-0. Świetne zachowanie naszego snajpera, który chyba odblokował się w poprzednich odcinkach. No i teraz robi to, co do niego należy, czyli zdobywa bramki. No i to w jakim stylu, genialne podanie swoją drogą od Zapaty chyba, jego kolegi z reprezentacji Kolumbii, chociaż nie wiem, czy tam mieli okazję ze sobą pograć. No i do przerwy drużyna Liverpoolu przegrywa z nami 0-1. Oczywiście szans na podwyższenie tego rezultatu było więcej, aczkolwiek DH to naprawdę wyśmienity bramkarz w tej grze. Kolejna okazja należy już do naszego rywala tutaj. Na szczęście rywal strzelił obok bramki. Mało tego, w kolejnej części tego spotkania otrzymuje drugą żółtą kartkę, w związku z tym czerwoną, no i rywal musiał grać w dziesiątkę, jednak to nie pomogło mi w tym, aby zdobyć więcej bramek, choć strzały, jak widać, celne były. No to co, wyszukujemy srebrnego zawodnika za jednobramkowe zwycięstwo. No i wśród nich mamy różnych graczy, między innymi tych świecących się srebrnych jak Samona, czy też Van der Harta, ale postanowiłem, że jednak chyba bardziej przyda nam się napastnik rezerwowy srebrny, dlatego zakupiłem właśnie Samona. Jego statystyki no całkiem przyzwoite, tempo no oczywiście jest tutaj mega ważne. Mecz numer 2 w tym odcinku, w każdym powinny być 3, no chyba że są jakieś króciutkie, no to wtedy jedno dodaję gratis. Rywal, który ma no słaby skład, po tylu rozegranych spotkaniach powinien mieć lepszy, no chyba że monety przeznacza na otwieranie paczek. Pamiętajcie, że lepiej zawsze sobie zrobić skład, a potem bawić się w paczki. 8. minuta i Barbo nokautuje przeciwnika. Zobaczcie, w jaki sposób to jest no naprawdę jak na razie kluczowa postać w moim zespole, choć czasami mógłby zachowywać się lepiej, bo nie wszystkie okazje strzeleckie wykorzystuje, no ale wszystkiego mieć nie można. Tutaj zamieszanie w polu karnym wykorzystane właśnie przez naszego kolumbijskiego snajpera. No i bramka na 1-0. Kolejne okazje naszej drużyny przed momentem próbował Ibarbo, próbował również chyba Oscar, ale żadnemu z nich się nie udało pokonać bramkarza rywali. Na szczęście w 19 minucie po dośrodkowaniu z rzutu rożnego Shawcross zdobywa swoją pierwszą bramkę dla naszego zespołu, wynik 2-0. To w przypadku zwycięstwa takim rezultatem złoty zawodnik, który trafi do naszego zespołu. Aczkolwiek rywal próbował odrobić straty, na szczęście Riedel bo to chyba on jest naszym bramkarzem, zawsze zapomnę, jak on się nazywa. Ratuje nas przed utratą gola, ratuje również rywala jego bramkarz. No i Rage Quit w tym momencie oznacza to, że zgarniamy komplet 3 punktów, zgarniamy również złotego zawodnika, kogo tym razem będzie nam dane kupić. No, liczę na to, że w końcu trafi nam się jakiś dobry zawodnik, który no, mógłby rozkręcić tę serię. 9 punktów, odbieramy również paczkę, odbieramy monety za odblokowanie jakiegoś tam osiągnięcia. No i szukamy złotego zawodnika. Ten, no już za moment nam się na pewno ukaże. No wybór naprawdę dobry, Baines, Diego Lopez, Asaidi i tak dalej, i tak dalej. Miałem wahanie między Bainesem a Asaidim, ale stwierdziłem, że lewego skrzydłowego, lewego pomocnika nie mamy, tego ogniwa brakuje nam w naszym zespole, a Kieran Gibbs jest całkiem przyzwoitym obrońcą, dlatego do naszego zespołu właśnie wędruje lewy skrzydłowy Asaidi. No i szykujemy się na ostatnie spotkanie. Rondon, który jest całkiem dobrym zawodnikiem w FIFA World, w FIFA ogólnie, ale tego powiedzieć o nim nie mogę, jeśli chodzi o granie w Zenicie, chociaż niewiele oglądałem meczów Zenitu, ale w tych, które oglądałem, grał słabo. No to co, przechodzimy do meczu. Tutaj bramka naszego przeciwnika, fatalne zachowanie naszego bramkarza, w ogóle nie wiem, z jakiej racji on wyszedł z tej bramki, skoro ja nic na moim padzie nie klikałem, no komputer sam sobie nim rozporządził. 0-1 Man United wygrywa z nami po golu zdobytym w 33 minucie, no i to jest pierwsza taka sytuacja, gdzie musimy odrabiać straty. Oj, może być ciężko, może być naprawdę ciężko, dlatego trzeba w drugiej połowie wziąć się w garść, czy to się nam uda. Póki co pomału realizujemy nasz plan na odrobienie strat. 49 minuta, Fikołki, Salta i Barbo, to oznacza tylko i wyłącznie jedno, ten zawodnik zdobył gola 1-1 po strzale naszego kolumbijskiego snajpera, genialne zagranie od kolegi z zespołu, no i jeszcze lepsze wykończenie pod pachą golkipera. W 57 minucie obudził się również Higuain, którego dawno nie było tutaj w ogóle wywołanego do tablicy. Świetny lobik, jeszcze gdyby to nie wpadło, stał tam Ibarbo, ale piłka dokulała się do bramki, no i wynik 2-1, odrobiliśmy straty z pierwszej połowy, mało tego, wygraliśmy kolejne 3 punkty, 12 w sezonie, no i chciałbym już powiedzieć, że to będzie złoty zawodnik, ale nie będzie, bo będzie srebrny, przewaga jedną bramką. Odbieramy również paczkę brązową i monety, ale w paczce brązowej same kontrakty, dlatego akurat nie ma się tutaj czym chwalić, żeby pokazywać wam, jakie brązowe kontrakty otrzymałem. Dlatego przechodzimy na rynek transferowy, tam wyszukujemy kolejnego srebrzaka do mojego teamu. No i uwaga, kto będzie w tej ekipie srebrnych? Prawy pomocnik, całkiem dobre statystyki.
No ale, no właśnie, aby polepszyć zgranie, chciałem kupić Bodurowa z środkowego obrońcę z Fulham, ale zapomniałem, że Fulham spadło do, że tak powiem, niższej ligi rozgrywek w Anglii. No i to tyle na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i do usłyszenia. Cześć!